Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Już wracam do pełni sił. Jak widzicie, jestem w mieszkaniu, w którym nagrywam zazwyczaj matkę i córkę. I tak też jest dzisiaj. Nagrywam właśnie tutaj ten odcinek, także skończyłam Fashion Week, wracam do normalności, będą vlogi i możecie spodziewać się, że te vlogi będą bardzo często, bo takie jest założenie, żebym nie traciła energii z Kołobrzegu, żebym Kołobrzeg przyniosła tutaj i żebym właśnie kręciła dla Was jak najczęściej, jak najwięcej i żebym pokazywała Wam, jak ten swój drugi rok na uczelni Greenwich w Londynie rozpoczęłam, jak będę szła przez ten cały rok drugi i mam nadzieję, że będziecie ze mną, bo bardzo fajnie mi było nagrywać przez całe wakacje i też wydaje mi się, że im więcej rzeczy robimy, tym jesteśmy bardziej zorganizowani, tym robimy więcej i ja tego potrzebuję, właśnie takiego zorganizowania. I słuchajcie, dzisiejszy vlog będzie nieco dziwny, bo przez cały ten vlog będę pokazywała Wam różne stylizacje, w sensie może nie tyle stylizacje, co będę prezentowała Wam na sobie ubrania, które przyszły do mnie w paczce, w paczce z firmy Chiquel, Chiquel, nie wiem dokładnie jak to wymówić. Tu Wam zostawię nazwę tej firmy. Ta firma wysłała do mnie cztery rzeczy i mówiłam o tej paczce, jeszcze będąc w Kołobrzegu, bo mało kiedy zdarza się tak, żebym zamawiała coś z firm, które proponują mi współpracę. Raczej tego nie robię już, ale jest to firma, o której wcześniej w ogóle nie słyszałam i zauważyłam, że mają bardzo fajne rzeczy na jesień. I zamówiłam sobie trzy swetry, czyli jest to taki dość pożyteczny, <laughs> pożyteczna współpraca, bo nie będę marzła w Londynie, a wiecie, że już pogoda się robi coraz gorsza. I zobaczcie, czy ten sweter nie jest po prostu uroczy. Jest tutaj, o, mogę pokazać w takiej wersji może właśnie długiej. I to, co mi się podoba, to właśnie ten mega wielki tutaj kołnierz, tak to się mówi? <laughs> Kołnierz golf. No bo jest to golf, niewątpliwie. Ja uwielbiam takie klimaty i naprawdę mnie ujął swoim y, kolorem. Ja zawsze jestem z tych osób tutaj, które wkładają do środka przód, tył zostawiają właśnie dłuższy. Ale moim zdaniem połączenie właśnie jeansu i tego koloru tutaj jest bardzo fajne. I tak, o właśnie, na marginesie, jeansy są z firmy Primark, <laughs> bardzo popularnej wśród turystów i wszelkich osób, które chcą sobie zaoszczędzić. Ale nie, naprawdę uważam, że jeżeli chodzi o jeansy, to naprawdę Primark jest super. Ja sobie chwalę, bo kiedyś sprawdziłam dawno temu i jakby w jeansach mam swój ulubiony model, który teraz będę praktykowała i będę go kupowała cały czas, bo są bardzo wygodne, rozciągliwe, można wszystko tu robić, <laughs> jest bardzo wygodnie, tak więc nie ma problemu, czy to byłyby jeansy z H M u, czy z Primarka. Nie skreślam Primarka, bo Primark ma bardzo fajne rzeczy, jeżeli chodzi o um, podkoszulki, jakieś piżamy czy spodnie tego typu. Jak najbardziej okej. Z innymi bywa różnie, ale też nie można go skreślać ogólnie, bo jest to Primark. Nie rozumiem tego, dlaczego niektórzy ludzie tak robią. Nie wszystkie rzeczy są beznadziejne, nie wszystkie rzeczy są dobre. Są lepsze i gorsze rzeczy, proszę, wiecie co?
Ten sweter jest super, ale ma takie włoski odstające i mam właśnie jednego chyba na ustach, bo mam błyszczyk. I w ogóle zobaczcie, on ma takie pompony na całości. No jest genialny. Zostawiam Wam linki do rzeczy, które będę prezentowała w filmie. Jak macie chęć, spójrzcie, bo ceny nie są też tragiczne. Ekstra. No i ma takie długie te rękawy. Naprawdę. Jest milutki, cieplutki. Świetny. <laughs> Tak więc dobra. Koniec gadania, zabieram się za nagrywanie. Mam dzisiaj tyle energii, że po prostu mi rozsadza. Nie wiem, co się dzieje ze mną, ale mam przypływ ogromny. Ten Fashion Week mi dał takiego kopa i w ogóle tak, w następnym tygodniu zaczynam uczelnię od poniedziałku. Teraz jest dla y, jakby uporządkowania sytuacji jest środa. Chyba <laughs> dwudziesty, tak, środa. I tak, kręcimy. Uh! A z wami widzę się później, jak już skończę film. Tak, zaczynamy. Słuchajcie, właśnie skończyłam nagrywać. Muszę się tutaj przebrać. Nie zwracajcie uwagi na moje y, dziwne stroje i na to, że mam <laughs> y, trochę okulary razy dwa. Uff, udało się, udało się. Wszystko skończone. Więc teraz szybka przebiórka i lecimy do, do domu, bo muszę zostawić te wszystkie rzeczy i później iść przerabiać dalej zdjęcia z Fashion Weeku, ponieważ jeszcze tego nie skończyłam. Dalsza część pracy jakby jest już wzięta zdalnie, bo no jest to nie do zrobienia, żeby będąc w trzy osoby, w zasadzie w dwie osoby, jako dwie edytorki, żeby dać radę zrobić tych, y, obrobić samym we dwie y, tych, tych pokazów sto pięćdziesiąt. Wiecie, bo to jest, no to jest, nie, to jest po prostu nie do zrobienia, niewykonalne. Dobra, przebieram się i odezwę się za momencik. Dobra, posprzątane, spakowane, jeszcze tylko statyw, kamera ym, i mogę iść. I zobaczcie, co tutaj w ogóle mam. Wiem, że nie powinno się pić tego, ale to jest takie dobre. Mi to tak smakuje. Monster. Żeby z tradycji stało się zadość, pomówmy o pogodzie. Pogoda w, w Anglii jest taka, że jest ciepło, ale jest pochmurny dzień dzisiaj. Mm, ale jest ciepło, to jest najważniejsza rzecz i nie pada, więc jest ciepło, <laughs> to jest najważniejsza rzecz i nie pada, tak. Pamiętajmy, że jak nie pada, to znaczy, że jest piękna pogoda w Londynie. E, bardzo się cieszę, że jeszcze nie muszę nosić kurtek. Ym, no, nie, nie lubię nosić kurtek za bardzo, nie lubię. Dobra, czy ja wszystko zrobiłam? Zawsze jak skończę, to mam taką paranoję, czy wszystko przestawiłam tak, jak było wcześniej przestawione, czyli wiecie, każdy, każdy pieniążek przesunięty, każdy czajnik odwrócony, wszystko musi być idealnie tak, jak było, kiedy przyszłam. I wiem, że pewnie nie, spo-, nie skapnęłaby się właścicielka Abi, że tutaj coś leży inaczej, ale ja muszę zostawić tak, jak było. Tak już mam. No dobra, młodzieży, no to lecimy. Pakuję was do torby i idziemy do domu.
Like ten pounds.
Really?
Yeah. Ten pounds.
No cześć, słuchajcie, jest poranek, jest y, wtorek. Nie, środa, wtorek. No cześć, słuchajcie, kolejny dzień. Postanowiłam pokazać Wam teraz coś, czego nie zrobiłam w poprzednim vlogu, ale niestety tak się potoczył mój dzień, że musiałam skupić się na pracy. Będą te vlogi pewnie łączone z kilku dni, tak więc nie zwracajcie uwagi, po prostu będę Wam mówiła, że ten vlog jest jakby łączony, że jest następny już dzień. Jest teraz godzina siódma pięćdziesiąt pięć, jest sobota, jestem nienormalna, po prostu wstałam dzisiaj o godzinie szósta trzydzieści, mimo że jest sobota. I słuchajcie, kolejny sweterek z Chiquelle, Chiquelle, drugi już, który Wam pokażę, to jest golf. Długie, bardzo długie rękawy, cały ma tutaj na takie naszyte pompony. Moim zdaniem bardzo fajnie wygląda właśnie do skóry. I to, co jest super, to to, że on ma tutaj, momencik się odsunę, yy, wyciągany przód, który możemy schować do spodni. Już trzeba po prostu włożyć te golfy, bo już nie jest tak ciepło. Yy, parę dni temu jeszcze było fajnie, ale już niestety wszystko się kończy. Yy, mimo że jest sobota, to ja mam dzisiaj jeszcze trochę pracy. Yy, staram się trzymać jakby taki dryg właśnie, żeby nie tracić dni na głupoty, tylko yy, cały czas do przodu, do przodu, do przodu. Yy, wczoraj puściłam vloga. Cieszę się, że coś tam się ruszyło. Czekam tak naprawdę tylko na studia, bo studia będą wyznacznikiem tego, ile będę w stanie robić rzeczy naraz i wtedy będę mogła postanowić, co robię dalej, z czym kończę. Ale, mm, o Boże, właśnie patrzy mi się uszczelka obluzowała na oknie. Teraz są te wielkie, nie huragany, ale wiecie, te wiatry i po prostu te okno mi jest nieszczelne i ono, jak nie ma tej uszczelki, to po prostu tak, o tak mi telepie nim. I ostatnio jak spałam w nocy, to po prostu myślałam, że mi wywali okno stąd. I, i tak się mega stresowałam, <laughs> wstawałam w nocy, patrzyłam, czy jeszcze okno mam, bo tak strasznie, strasznie, strasznie wiało. A słyszę już tam ktoś działa w kuchni. Wiecie co, to ja tak strasznie, wiecie, mam taką mega nadzieję, nie mogę się skupić w ogóle, mam mega nadzieję, że uda mi się, yy, to czy ja lubię to miejsce, wiecie, nie chodzi o to, że nie lubię tutaj mieszkać yy, i gadam jak zwykle na skróty.
Yy, tak, bo chcę powiedzieć coś o pokoju i mam tyle myśli w głowie, że nie mogę się skupić, od czego zacząć. Chodzi o to, że bardzo lubię tu mieszkać, lokalizacja, lokalizacja jest super, ale bardzo mnie to męczy, że mam pewnych współlokatorów, którzy mnie denerwują. <laughs> No wiecie, zawsze tak jest, że jakby no, y, nie wszystko jest idealnie. I tak jak mam jedną współlokatorkę, którą kocham, to jest po prostu super i świetna, uwielbiam ją, tak dwu-, y, inni współlokatorzy niekoniecznie, y, są y, tak przyjaźnie, tak, tak mile przeze mnie przyjmowani. Y, no, niestety tak bywa. I śmiałyśmy się z, się z moją współlokatorką, tą fajną, która jest za ścianą, że nagramy, możemy nagrać taki film we dwie, właśnie o naszych współlokatorach, których nie, nie, nie darzymy ich zbytnią sympatią. Każdy, kto wynajmuje mieszkanie, wie, o czym mówię, wie, że takie sytuacje się dzieją i to nie jest nic nowego, odkrywczego, że różni są ludzie i ciężko czasami się z nimi żyje. Ja wiem, że może ja jestem, jestem uciążliwą współlokatorką, być może, jakby to wszystko zależy od człowieka. Teraz już wychodzę, jest ósma zero dwie. Ja po prostu mam za dużo energii, nie potrafię siedzieć w miejscu i idę dzisiaj pracować yy, z, zdalnie z centrum, tak więc gdzieś się zaszyję w jakimś miejscu z laptopem i będę działała. Tak więc życzę Wam miłego wieczoru, dnia albo nocy, zależy kiedy oglądacie. Widzimy się za chwilę. Dzień dwudziesty siódmy, tak? dwudziesty siódmy? <laughs> O Boże. dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty siódmy. Masakra. Słuchajcie, mamy teraz dwudziestego siódmego października, jest czwartek. Ja po prostu um, oczywiście kleję tego vloga z kilku dni. Y, mam dzisiaj dzień już wolny po uczelni. I słuchajcie, y, stwierdziłam, że pokażę Wam dalszą część mojego zamówienia z strony, z sklepu internetowego i dalej nie wiem, jak to się mówi, Chikel, Chikel. Y, kolejne rzeczy, które były w tej paczce, to kolejny sweterek. Taki piękny, ma takie bardzo ładne tutaj, o, koraliki, perełki, no mega słodki. I tak naprawdę z tego, co widzę, to tylko z przodu i na rękawach. Z tyłu nie ma nic, więc jeżeli się oprzecie na przykład, no to nie będą wam się, wam się one wbijały w plecy.
I w ogóle nie zwracajcie uwagi na mój kapelusz. Wiecie, że ja jestem fanką nakryć głowy, więc często występuję w nich y, jeszcze będąc w domu, bo właśnie przed chwilką, tak widzicie, zostawiałam i się zaczęłam przeglądać, czy mam wziąć kapelusz, czy mam wziąć beret, czy mam wziąć czapkę z daszkiem. Y, I tak, jeżeli chodzi o swetry w tym zamówieniu, to już będzie wszystko, ale mam też jedną sukienkę i zobaczcie, po prostu ten kolor mnie zabił. Jest przepiękny. Szkoda, że właśnie pokazuję w takiej wersji, ale powinnam ją rzeczywiście nałożyć, myślę. To jest zieleń, a tutaj widzę w filmie wygląda bardziej na niebieski, a to jest piękna, butelkowa zieleń. Tutaj ma golfik, długi rękaw i jest opinająca. Bardzo ładna. Przepiękna jest, przepiękny kolor, mam nadzieję, że będzie mi pasował. No i tak, jeżeli chodzi o zamówienie z Chiquelle bądź Chiquelle, nie wiem jak to się wymawia, to będzie wszystko. Ale dostałam cztery rzeczy, czyli ten taki miodowy, tam leży nawet, miodowy sweterek, yy, sweterek gol z golfem biały, sweterek z koralikami, z perełkami yy, z przodu i sukienkę zieloną. Tak więc to było moje zamówienie. Linki do wszystkich produktów, które zamówiłam, yy, będą pod filmem. Mega mi się podobają wszystkie. Chyba pierwszy raz mam takie zamówienie, że po prostu wszystko mi się podoba. Mm, I tak, co u mnie słychać? Mega zawrót głowy, po prostu nie mogę się ogarnąć. Miałam pierwsze dni na uczelni. Dzisiaj już mam wolne, ale jutro mam zajęcia, mam trzy godziny zajęć. I mój plan jest po prostu genialny. Tak naprawdę poniedziałek po całym weekendzie mam jedną godzinę wykładów. Jedną godzinę, po prostu to jest uff, niebo. Wtorek mam najgorszy, bo mam dwie godziny od dwunastej do czternastej, potem mam dwie godziny przerwy i znowu dwie godziny od, od szesnastej do osiemnastej zajęć, więc kończę o osiemnastej. Tak naprawdę cały dzień mi się schodzi na uczelni. W środę mam zawsze wolną, w czwartek mam tylko dwie godziny seminar i w piątek trzy godziny zajęć komputerowych, tak więc kończę o trzynastej jutro, więc mam cały jeszcze dzień wolnego, to jest też super sprawa. No i tyle. Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Ja musiałam się jakoś tak, wiecie, wdrożyć trochę w te pierwsze dni, ale, ale będę brała po prostu Was w formie telefonicznej do szkoły, czyli jak będę nagrywała coś z zajęć, to będę nagrywała telefonem, więc wybaczcie mi wszelką gorszą jakość. Starałam się ostatnio coś ponagrywać, nawet nie wiem, czy to dodam do tego vloga, nie wiem, czy coś wyszło z tego, ale jeżeli będzie gorsza jakość ze szkoły, to znaczy, że po prostu nagrywana jest telefonem, ale staram się jakoś pokazywać Wam tyle, ile mogę i mam nadzieję, że jakoś tak w trakcie roku się rozkręcę. Muszę po prostu znaleźć sposób na to, żeby kręcić wszystko, będąc wśród ludzi i nie wyciągając kamery, bo to też ludzi wtedy stresuje. Tak więc, jak widzicie, cichaczem będę telefon wyciągała pewnie i starała się jakoś może nawet bez twarzy pokazywać, albo gdzieś z daleka, albo ogólnie w takich małych partiach, jak moje zajęcia wyglądają.
I tyle, na ten moment tyle. Szykuje się już powoli London Film Festival, który trwa jedenaście dni. Będę miała dwadzieścia osiem premier filmowych przez jedenaście dni, czyli to wychodzi po dwie, trzy premiery na dzień. Uff, będzie mega ciężko, ale wiem, że no, będzie warto. Patrzyłam, że taką chyba najbardziej znaną osobą, którą rozpoznałam na liście, to będzie Emma Stone, będzie Keira Knightley, będzie Matt Bomer, będzie... Mm, Matt Bomer? Matt Bomer? Będzie Jamie Dornan. No, bardzo dużo w ogóle bardzo popularnych osób i dzisiaj jest w ogóle mega super premiera. Premiera A Star is Born z Lady Gagą i Bradleyem Cooperem. To jest w ogóle hit, cały Londyn dzisiaj po prostu czeka na to. I pójdę na to do kina na sto procent i już się nie mogę doczekać, bo ten film wygląda świetnie. Yy, no, dobra, koniec gadania, <laughs> wychodzę z domu. Chciałam tylko Wam dać znać, jakie zamówienie, jakie zamówienie prezentuje się w całości, czyli te właśnie dwie rzeczy dodatkowe. I następnego vloga już nie kręcę podzielonego na dziesięć dni, bo mnie to rozbraja totalnie. Nie mogę się tak jakoś skoncentrować, co ja mam pokazywać, bo to jest tak rozklekotane. Więc następny vlog będzie z dwóch dni max. I będę teraz powoli skracała ten, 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 ten okres nagrywania vloga jednego do dwóch dni, a nie do dziesięciu, bo to jest masakra. Tak więc wszystko u mnie dobrze, żyję, wszystko jest super. Yy, i do przodu. Pierwsze dni na uczelni za mną. Uff, i lecimy dalej. I widzimy się w kolejnym vlogu, tak więc do zobaczenia. Pa, pa.
Please swipe or scan your membership. Please follow the instructions on the chip and PIN device.
Well, we definitely had the most fun. <laughs>
Yeah, yeah. Oh. Excellent. Uh, one minute seven. The good news, I think, in that particular activity is no one died. Obviously, in the fictional.
We haven't got to ours yet, Chris.
Uh, that's true. That's very true. Um, girls, can you take us through and then demonstrate your blindfolding?
Feels like I am going crazy. So full of love, so full of love. When you're dancing on me, I'm beyond the new lazy. So full of love.